Nasza uroczystość przypada na dni szczególne. dwudziestego pierwszego lutego, dzień wspomnienia liturgicznego błogosławionego Henkesa, dwudziestego drugiego lutego wczoraj minęła siedemdziesiąta piąta rocznica jego męczeńskiej śmierci w K L Dachau. Dzisiaj kończymy nasze triduum, na które złożyły się msza święta w kaplicy sióstr Maryi Niepokalanej w Brzeziu, którą odprawił ksiądz Przemysław Krakowczyk, Pallotyn. Msza święta w kościele świętego Mateusza w Hacz w Republice Czeskiej, którą odprawił ksiądz Bartłomiej Blaszka, tamtejszy proboszcz. A dziś msza święta w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, poprzedzona konferencją naukową. W zakończeniu tego triduum bierzemy aktualnie swój udział. Wierzymy, że nasze modlitwy wyjednają nam tak potrzebne Boże łaski. Uroczystość zachowamy w sercu i będziemy to wydarzenie wspominać i przekazywać kolejnym pokoleniom. Pozwolę sobie powitać imiennie naszych dostojnych, zaszczytnych gości, ale prosiłbym ze względu na aurę o oklaski na sam koniec, jak powiem, że właśnie zakończyłem, bo teraz ten czas biegnie. Jego Ekscelencja biskup Andrzej Czaja, Jego Ekscelencja biskup Jan Kopiec, Jego Ekscelencja biskup Rudolf Pierskała, Jego Ekscelencja biskup Jan, przepraszam, Martin Dawid, Jego Ekscelencja biskup Adrian Galbas. Witam serdecznie prowincjałów Pallotynów z Warszawy, księdza Zenona Hanasa i księdza Adama Kamizelę z Poznania. Witam pana ministra Michała Wosia, członka Rady Ministrów Rządu Rzeczpospolitej, posła na Sejm R P. Witam panią Brigitte Fizy-Ryzle, konsula generalnego Republiki Federalnej Niemiec. Witam pana generała Jacka Kitlińskiego, komendanta głównego Służby Więziennej, pana pułkownika Andrzeja Balińskiego, dyrektora Okręgowego Służby Więziennej w Katowicach, pułkownika Grzegorza Kosińskiego, dyrektora Zakładu Karnego w Raciborzu, pułkownika Iwo Turok, dyrektora Zakładu Karnego w Opawie, księdza Andrzeja Pawlica, kapelan Zakładu Karnego w Opawie. Witam władze samorządowe naszego miasta i regionu, pana starostę raciborskiego Grzegorza Swobodę, patrona honorowego, pana Dariusza Polowego, prezydenta miasta Racibórz, patrona honorowego. Witam poczty sztandarowej Urzędu Instytucji i Organizacji Placówek Oświatowo-Kulturalnych.
Witam bardzo serdecznie wszystkich w imieniu Komitetu Organizacyjnego i organizatorów, księży, siostry zakonne, funkcjonariusze Służby Więziennej i wszystkich służb mundurowych, chór Brzezie pod dyrekcją pani doktor Aleksandry Gamrot oraz solistki pani Marty Gamrot i pianisty Andrzeja Rosoła. Wszystkich przybyłych na tę wyjątkową, tak ważną dla naszego miasta i regionu uroczystość, a szczególnie naszych miłych gości z Republiki Czeskiej i Niemiec, na czele z ich starostami ze Strachowic, Chacz oraz proboszczami z tych parafii. Witamy serdecznie.
O Gott, mit Freude singen wir ein Loblied dir zu Ehren. Uns Menschen du ins Leben reifst, wirst deinen Weg uns lehren. Dir Gott sei Lob und Ehre, Halleluja. Du rufst die Menschen in den Dienst, die Erde zu gestalten.
Pan dyrektor nie, pan dyrektor nie, pan dyrektor nie.
Dazu in Freude, Angst und Not, wir Kraft von dir erhalten. Dir Gott sei Lob und Ehre, Halleluja.
Dziękuję. Przechodzimy teraz do ważnego punktu, jakim jest odsłonięcie pomnika tablicy upamiętniającej błogosławionego Ryszarda Henkesa w Raciborzu. Przed nami ten pomnik z tablicą. Mam jeszcze nadzieję, że w niedalekiej przyszłości do, dodamy tam dwie tablice, tak jak to jest w zaproszeniu w języku czeskim i w języku niemieckim. Serdecznie proszę o odsłonięcie pomnika tablicy upamiętniającej ministra Michała Wosia, członka rządu, członka rządu Rzeczpospolitej, patrona honorowego, komendant, dyrektora więzienia w Raciborzu, starostę raciborskiego i prezydenta miasta Racibórz. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, oklaski. Dziękujemy za odsłonięcie, czyli tą część cywilną mamy za sobą. Przechodzi do historii. No i najważniejsze dla nas poświęcenie pomnika tablicy upamiętniającej. Proszę o uroczyste poświęcenie Jego Ekscelencję biskupa Andrzeja Czaję, ordynariusza naszej diecezji opolskiej. Bardzo proszę.
Święty Jan Paweł drugi na Górze Świętej Anny, gdyśmy go gościli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, mówił do nas wszystkich na tej ziemi śląskiej, że ta ziemia ciągle potrzebuje wielorakiego pojednania. Myślę, że błogosławiony Ryszard Henkes może być jednym z patronów tego pojednania, którego ciągle nam potrzeba i które może być też bardzo znakowe dla całej Europy, a może też być bardzo formacyjne dla młodego pokolenia. Tutaj w Raciborzu, myślę, byłoby dobrze, a mamy taki gmach wykupiony przez Caritas Diecezji Opolskiej, który zbudował jeszcze ksiądz Uliczka, by w tym domu mogło powstać takie centrum, centrum formacyjne służby prawdzie i miłości. Trzech narodów. Czechy są tu z nami dzisiaj, bracia z Czech. Niemcy jest i ta nacja reprezentowana w osobie pani konsul i nie tylko. No i my tu na Śląsku, Polacy, autochtoni, przybyli z różnych także innych miejsc Polski. To tak podpowiadam, bo jest i pan minister, jest i pani konsul, może by nam się coś udało w tym kierunku w przyszłości zrobić. A ufam, że rodzina paletyńska, wielka, wspaniała, nie odmówi nam, gdy poprosimy o to, żeby podjęli formację w tym domu, bo przecież ich charyzmatem jest apostolat, apostolat świecki. To jest na dzisiejszy czas niezwykle ważne. Już tam raz drugi mrugnąłem dzisiaj do prowincjałów i do biskupa i może, może pewne dzieła będziemy mogli wspólnie podjąć. Nie chcę za dużo zdradzać. Ale to jest też jedna z takich intencji, którą chciałbym wam tutaj podać za szczególnym wstawiennictwem błogosławionego Richarda. Co byśmy tak znakowo dla młodego pokolenia, ale i dla nas dziś, gdy nieraz się tak bardzo dzielimy, i dla całej Europy podjęli tutaj takie szczególne dzieło formacyjne, e, służby prawdzie i miłości, bo bez tego nie ma pojednania. O błogosławieństwo Boże Przed tym poświęceniem tablicy poświęconej błogosławionemu Richardowi chcemy prosić słowami modlitwy pańskiej. Ale rozpocznijmy od języka niemieckiego, potem poprosimy biskupa Martina, by może przewodniczył czeskiej modlitwie pańskiej i potem jeszcze po polsku. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen.
Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás ode zlého. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław, Panie Boże, tę tablicę upamiętniającą życie, dzieło, świadectwo wiary błogosławionego Ryszarda Henkesa. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali jego wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam, Panie, za wstawiennictwem błogosławionego Ryszarda Henkesa pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony Richardzie, módl się za nami.
Ryszard Henkes, wierny ksiądz, odwagę czerpał z Boga. Mówił o prawdzie w czasach zła, prowadził lud do nieba. Bądź pochwalony Boże, Alleluja. Choć uwięziony cierpiał ból, to z miłości bez granic w obozie chorym służył i swe życie oddał dla nich. Bądź pochwalony Boże, Alleluja.
Księdza Ryszarda Henkesa, Pallotyna, żyjącego w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, wychowawcy młodzieży, wybitnego kaznodziei, rekolekcjonisty, który pełnił posługę na terenie Śląska, w wyniku swoich antynazistowskich wystąpień najpierw osadzony w więzieniu w Raciborzu, a następnie zesłany do niemieckiego obozu koncentracyjnego w Dachau, gdzie zmarł dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Beatyfikowany piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku jako męczennik w obronie wiary i godności ludzkiej. Podpis: Mieszkańcy Raciborza, dwudziestego trzeciego luty dwa tysiące dwudziestego roku. Błogosławiony Richardzie, módl się za nami.
Rzeczywiście bardzo krótko. Ja powiem, że dzisiaj jestem ogromnie wzruszony z racji tego, że jestem Pallotynem i Ślązakiem. To są te dwa światy, które są tak bliskie naszemu błogosławionemu, chociaż się nie urodził i nie wychował na tej ziemi, na tej ziemi, to jak słyszeliśmy, mówił, że to jest jego druga ojczyzna i tak bardzo wrósł w ten klimat, w charakter tego miejsca i tych ludzi, że całe życie już był z nim związany. I jest Pallotynem i charyzmat palotyński, ten charyzmat, o którym ksiądz biskup wspomniał, otwartości na wszystkich. Pewnie też z tego powodu chodził do tej knajpy, bo gdzieś od świętego Wincentego Pallottiego się tego nauczył, że trzeba ludzi szukać tam, gdzie oni są, a nie tam, gdzie my jesteśmy. Więc te dwa powody jakoś są dla mnie dzisiaj ogromnym, ogromnie wzruszające. W osobie błogosławionego Richarda widzimy księdza, za którym zawsze tęsknimy, o którym marzymy, którego chcemy i którego potrzebujemy. To znaczy księdza, który jest bliski Bogu i ludziom, i te dwie bliskości nie są ze sobą sprzeczne ani kolizyjne, tylko się nawzajem uzupełniają. Dlatego, że jest blisko Boga, jest blisko ludzi, a że jest blisko ludzi, to ich wszystkich zanosi do, do Pana Boga. Ale w tym miejscu nie opuszcza mnie jeszcze jedna myśl, ponieważ to, ten, ta tablica jest postawiona przed aresztem, gdzie błogosławiony Richard spędził kilka miesięcy, za czym pojechał do Dachau. A kiedy się czyta jego listy stąd pisane do swoich krewnych, do matki, do innych osób, to z nich przebija wielka, ogromna wewnętrzna wolność. Chyba taką wolność wewnętrzną, jaką posiadł w tym miejscu, nie miał jej nigdy wcześniej. I to pokazuje, że można być zewnętrznie zniewolonym i pozostać wewnętrznie wolnym. I niestety może być też na odwrót, że można żyć w kraju wolnym i być w różnorakich wewnętrznych zniewoleniach. Więc niech także w tym będzie dla nas wszystkich, niezależnie od tego, jakie jest nasze powołanie w Kościele, niech dla nas będzie błogosławiony Richard wielkim nauczycielem, wielkim przykładem i też wielkim wyzwaniem. Właśnie w tej trosce o wewnętrzną wolność. I ostatnie zdanie. Chcę bardzo podziękować władzom lokalnym i samorządowym Raciborza i ziemi raciborskiej za ten pomysł. Trochę nas jako pallotynów zawstydziliście, bo myśmy nie zrobili żadnego dziękczynienia za, za beatyfikację błogosławionego Richarda, także bardzo dziękujemy. I, i dziękuję za, za realizację tego pomysłu taką logiczną, jakiej dzisiaj byliśmy świadkami. To znaczy, że mogliśmy oddać Panu Bogu cześć poprzez liturgię, poprzez mszę świętą, ale mogliśmy się też bardzo wiele nowego i cennego i pożytecznego nauczyć, a więc by, była także formacja. To wszystko jest bardzo sensowne i za to bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Przepraszam, że nie będę mówić po polsku. <clears throat> Já bych vás chtěl všechny srdečně pozdravit jménem biskupa naší diecéze, biskupa diecéze Ostravsko-Opavské Františka Václava Lobkowice.
Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam w imieniu biskupa diecezjalnego Franciszka Lobkowicza.
Mám radost z tohoto dnešního setkání při příležitosti odhalení pamětní desky Richardu Henkesovi,
Osobiście mam wielką radość, że mogę być dzisiaj tutaj na tej uroczystości, kiedy odsłaniamy tablicę upamiętniającą naszego błogosławionego męczennika.
protože se ukazuje, že spojuje tři národy, které tady ve Slezsku mají k sobě velice blízko. Poláky, Čechy a Němce.
Jest to szczególna osoba, która łączy trzy narody: niemiecki, polski i czeski.
A je svědectvím o tom, jak důležité je spojovat lidi bez rozdílu vyznání, bez rozdílu národnosti nebo čehokoliv jiného.
Nasz błogosławiony męczennik jest znakiem i świadectwem i świadkiem tego, że można łączyć, jest potrzeba łączyć wszystkich ludzi bez wyznania, bez jakiegokolwiek podziału na wyznanie, pochodzenie i narodowość.
Ale čím je potřeba ty lidi spojovat? Já jsem se včera dozvěděl, že když byl tady Ryszard Henkes ve vězení v Ratiboři, píše dopis do Strahovic.
Ale czym mamy łączyć ludzi, czy co ma nas łączyć? I wczoraj się dowiedziałem o tym w liście, który błogosławiony Ryszard pisze i posyła do Strachowic.
Píše v tom dopise, nebo prosí v tom dopise za odpuštění člověka, se kterým se, kterého nestihl poprosit za odpuštění, a tak ho prosí za odpuštění alespoň tím dopisem.
O co prosi w tym liście? Jedną osobę, człowieka, któremu nie zdążył jakby się usprawiedliwić i któremu nie odpuścił, odjeżdżając ze swojej parafii.
A tak nám ukazuje, že to, co spojuje lidi, je láska, která se projevuje odpuštěním a která se projevuje službou.
A tak tym najważniejszym, co nas łączy, jest przede wszystkim miłość oraz odpuszczenie jeden drugiemu.
Ještě jednou srdečně děkuji, děkujeme za pozvání a přeji, ať nás tento náš blahoslavený dále spojuje v lásce.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie, za udział i wypraszajmy sobie u naszego błogosławionego męczennika to, co jest najważniejsze i to, co nas łączy. Miłość w Chrystusie.
Czcigodne Ekscelencje, Szanowny Panie Ministrze, Szanowna Pani Konsul, wszyscy dostojni goście. Panie Piotrze, wielkie, wielkie dzięki za tą inicjatywę, za to, że Racibórz dzisiaj stał się szczególnym miejscem. Jak słyszeliśmy, staliśmy wy-, się wyrzutem sumienia dla <clears throat> zgromadzenia Pallotynów. I rzeczywiście w Raciborzu dzieje się historia. Trzy narody, przedstawiciele tych narodów Pochylają się nad postacią niezwykłą. Postacią, która przychodzi do nas z tym jednym krótkim zdaniem. Musi być ktoś, kto to powie. I często, nie tylko w życiu społecznym, w polityce, ale bardzo często w naszym życiu osobistym też stajemy w tak, przed takimi momentami, gdy musi być ktoś, że to powie. I też w tym czasie takim, który już powoli nadchodzi, w czasie Wielkiego Postu, jak ksiądz biskup był uprzejmy zalecić nam zadanie domowe, abyśmy podjęli, podjęli zobowiązanie wielkopostne, że być może mamy takie sprawy, w których to my powinniśmy być tą osobą, która powie. Dziękuję.